Możesz kontynuować, a za chwilę przedstawię, przedstawię, kim jesteśmy i co mówimy. Więc dalej jak było z tym?
I wiesz, faktycznie, faktycznie, wiesz, malowali mnie tutaj, nie, tą czerwoną farbą. Miało to faktycznie emitować, że wiesz, że faktycznie ta czerwona, to miała, czerwona farba miała być krwią, nie?
Mhm. Mhm, mhm. W tym momencie opowiadamy właśnie o tym, jak kolega Ragnar, wcześniej Szałki, pamiętacie go z kanału, miał kiedyś chrzest w tym, jak to się mówi, w Bractwie Wikingów. I to w Polsce.
Żeby być po prostu wierzącym, wierzącym w mitologię nordycką.
Mhm.
Żeby wiedzi-, wierzyć w tych pradawnych bogów, a nie, nie wiadomo w co.
No okej. Okay. Dzisiaj akurat mamy fajną rozkminę na temat przeznaczenia, czy w ogóle jako taki istnieje, czy taki nie istnieje. Na kolejnym Teatime. O mało nie wywaliłem piwka, więc na kolei...
To się wytnie.
Nie, nie wytnie się, bo jesteśmy pełnoletni, więc, więc nie musimy wycinać.
No to ja dokończę i faktycznie było takie coś, że mnie malowali tu i później jakieś tam miałem, wiesz, tutaj znaki narysowane, wiesz, Wanknut.
Więc... Mhm. Mhm, mhm.
Wanknut to jest ogólnie trzy połączone trójkąty, które miały po prostu znak Odyna.
Mhm, mhm.
Po prostu to jest znak Odyna.
Jasne.
Znak Odyna głównie wszyscy mówią, że znak Odyna, Odyn ma tylko jeden znak.
Mhm.
Szczerze powiem to, że gówno prawda, bo źle czytacie. Odyn miał dwa szczególne znaki. To, że czarny kruk to też, to, że jeszcze trzy połączone trójkąty ze sobą, w sensie w sensie, w sensie w sobie, nie?
Mhm. Mhm. No rozumiem, rozumiem, no.
I po prostu Odyn ma dwa znaki i tyle, ale ja dokończę. I faktycznie, wiesz, miałem gdzieś tam rysowane te wanknuty, znaki, wiesz, tych wszystkich bogów.
Mhm, mhm.
Tam Frey, Fre, Freja, Frey, Frey, Imir, Mimir, Thor.
Okej. I tak zastanówmy się, nie? Yy, bo yy, mamy dzisiaj też taką rozkminę, czy warto znać przyszłość, jeżeli jakakolwiek istnieje, bo ja osobiście mam takie zdanie, że nie ma z góry wyznaczonej przyszłości, nie istnieje jako takie przeznaczenie, gdzie wszystko by było jakby zapisane, prawda? Ja uważam, że istnieje jedno wielkie pole kwantowe, i które ma wiele wersji zapisanych i my jesteśmy jakby malutkimi polami kwantowymi, czyli jesteśmy polami ogromnych, nieskończonych możliwości i wszystko od nas zależy, czy i co się spełni. I na przykład nie jest warto iść do jakiegoś wieszcza czy przedwiecznego i pytać się, co będzie, bo po pierwsze, on sam do końca tego nie wie i nawet jeżeli ma przebłyski widzenia przyszłości, to widzi jedynie jakieś strzępy, jakieś fragmenty, ale nie powie dokładnie, co będzie. I druga rzecz jeszcze. Czy warto w ogóle wiedzieć, co będzie, bo jeżeli taki przedwieczny powie klientowi, że na przykład umrze, na przykład, co to jest? A? Dzięki. O, dobre.
To znaczy to była pestka. Super. Słuchajcie, więc jeżeli któryś klient, no ja klient, tak się nie mówiło, ten co pytał, co go spotka, jeżeli dowie się na przykład, że zginie pod kołami samochodu, to może być później tak, że on się zafiksuje na tej przyszłości śmierci pod kołami. <laughs> Dobra. I y, będzie, będzie nastąp, nastąpi coś takiego zjawisko tak zwanej samospełniająca się przepowiednia. Czyli na przykład tak się, tak się zafiksuje, że on zginie.
A przestań pierdolić, co tam gada?
Nie, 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 nie.
<laughs>
Nagrywamy teraz. Oczywiście nie będę pokazywał, co, co pijemy, to, to jest herbatka, tylko w takiej butelce dziwnej.
Wcale nie było widać.
Ale do góry nogami, a to się nie liczy.
<laughs> Co się nie liczy.
Że do góry nogami było widać. Nie, jak ktoś uprze się, to pewnie się domyślę, ale będzie mało upartych z tych, co nas oglądają, więc jak ci się, jak ci się wydaje?
To na pewno.
Czy naprawdę chciałbyś wiedzieć, jak umrzesz? Bo mi się wydaje, że to nie jest dobry pomysł.
Znaczy może, może nie o tyle chcę wiedzieć, jak umrę, ale chcę wiedzieć, jaki mam los, jaki mnie los mniej więcej kieruje, bo jeżeli bym się faktycznie dowiedział, jaki mam los, to być może będzie coś jednak iskrzyło, znaczy iskrzyło, bez, złe, zły zwrot mówienia, bo iskrzyć to może pomiędzy dziewczyną a chłopem.
Tak, tak, tak. Może coś bardziej płonęło, w sensie taka pasja do życia, taki żar i potem chcesz coś robić, nie?
Coś może po prostu w trawie piszczeć.
Tylko jedno takie ważne pytanie. Czy rzeczywiście warto wiedzieć, jaki będzie los, a nie lepiej być kowalem własnego losu? Hmm?
Kowalem? Chcesz kuć miecz?
No nie, mówi tak się w przenośni i wiesz, o co chodzi.
Albo toporem. Dobra. W dupie siła, jak to mówią.
Od, wiesz, może życie nie polega na, jak to się mówi, nie kończy się na dupach, ale zaczyna się od dup, bo zawsze jest dupa, a potem się, się rodzą wszyscy, nie?
<laughs> Mi się strasznie chce. Boże, jedyny weź proszę cię, bo oni ci to będziesz musiał to wypikać.
Nie no, nie, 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 dobra, dobrze. <laughs> Dlaczego?
Dupy, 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 dupy.
To jest część...
Dobrze, ty mówi, dobrze, że ty nie mówisz cipy, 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 cipy.
Nie, no to część cipy, cipy.
Albo cycki, cycki, cycki.
Cipy, cipy to, to, to się mówi na, chyba na kury tak się woła, ciki, cipy, cipy. Nie, kici, kici to koty, a, a pyci, pyci to chyba kury się woli.
Ta, to ja powiem wam ciekawość. Powiem wam ciekawość.
A koguty, no.
Pamiętajcie. Wiecie, jak się woła barany?
No pewnie nikt nie wie, ja też nie wiem.
Cip, cip, coś, coś. E, baranie, chodź no tutaj.
Aha, <laughs> to jest, nie słyszałem o tym, ale fajne. Dobra, poczekaj.
Oczywiście pozdro, pozdro dla tych, którzy, którzy kumają, o co chodzi. A na pewno kumają.
Mhm. Są, myślę, że tacy.
<laughs> Zależy, kto grał w Wiedźmina, kto nie, bo tak w Wiedźminie właśnie było.
No dobra, więc tak, więc czekaj, herbatki się napiję.
Dobra, więc mm, mm, słomkę?
Kurwa, to słomkę powinieneś mieć, kurwa. No bo tak kierujesz kamerę, machasz nią jak pojebany, jakbyś miał, nie wiem, epilepsję.
Ale specjalnie, żeby nie było widać, jak ta herbata się nazywa, bo jest wiele y, tych herbat, co jakieś indyjska, chińska, jakaś tam, y, nie wiem, no.
Meksykańska. Znaczy tak, ja powiem szczerze, że co prawda wybrniemy trochę z tematu, ale jakbym miał wybierać, właśnie bo wracałem do tego tematu, co wtedy żeśmy prowadzili Teatime, słowny Teatime, czy warto pić alkohol, to najlepsze trunki, które ja bym chciał tak spróbować, no to jednak jest to faktycznie piwo miodowe, ale napić się tak z takiego zakrzywionego rogu.
No. Mhm, no. Mhm. Mhm. Tak? Mm, takie co wikingowie pili, wiem. Wiem, o co chodzi. Więc, ale poczekaj, tak bez odbiegania od tematu, czy warto znać przyszłość, jeżeli taka istnieje?
Znaczy, kurde, moim zdaniem, znaczy od drugiej strony warto jest znać tą przyszłość, ale no nie zawsze, no bo wiesz, jak ktoś ci coś przepowie, że o, to tam się weźmiesz, zajebiesz z mostu albo się powiesisz, no to tak już wiesz, no to kurwa nie chcę za bardzo wiedzieć o tym, nie?
Właśnie. No właśnie. No tak, no, no to może stać się samą spełniającą się przepowiednią i ja uważam, okej, okej, ja uważam, że nie istnieje z góry wyznaczona przyszłość, jest, jesteśmy twórcami naszej własnej przy, przyszłości i to od nas zależy, jak ta przyszłość się ułoży.
Albo ci, nie wiem, kurwa, pędzący autobus pierdolnie.
Poza tym druga rzecz jeszcze, może to zabrzmi filozoficznie, ale nie istnieje w ogóle przyszłość, dlatego że jest tak naprawdę tylko chwila teraźniejsza, bo tak, przeszłość już nie ma, prze- przeminęło, rozumiesz?
Mhm.
Natomiast przyszłość jeszcze nie istnieje. I, i, i człowiek, który myśli cały czas o przeszłości, to tkwi w czymś, co już przeminęło, a kiedy myśli o przyszłości, myśli o czymś, czego jeszcze, jeszcze nie ma, nie wiadomo, czy w ogóle będzie. I w ten sposób y, traci chwilę obecną, czyli nie potrafi żyć tu i teraz, rozumiesz?
Mhm.
Bo y, często ludzie sobie za dużo wyobrażają, co zrobią, kim będą, a potem wszystko się układa inaczej, bo jest takie.
Ta, co się okaże? Co się okaże, przepowiedz mi, podchodzisz do takiego wieszcza i mówi, przepowiedz mi przyszłość. Będziesz milionerem. On po momencie będzie żulem, więc <laughs> co to za frajda.
Właśnie, właśnie. I jest takie powiedzenie.
Ale nasta- ale to tak nastawia się do tego, tak, będę milionerem, tak, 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 a w momencie co?
Aha,
Będziesz na ulicy i będziesz kurwa z karteczką, pis- będzie napisane, mam nogi połamane, pomóż mnie, daj mi pięć złotych.
właśnie. Jest takie, takie stare powiedzenie, y, bardzo, bardzo fajne zresztą, że jeżeli chcesz rozśmieszyć stwórcę, to powiedz mu, jakie masz plany w życiu.
Tak trochę jak Kuba, jak, jak yy, było to przysłowie, jak Kuba Bóg, tak Bóg Kubie.
A to jest co innego. To jest co innego, bo, bo to na tej zasadzie, że jak jesteś dla kogoś wredny, to potem odpłaci ci tym samym.
O nie.
Nie, nie do końca o, o to chodzi, ale w tych powiedzeniach jest, jest, jest sporo, sporo naprawdę fajnych rzeczy. Mm, Czekaj, yy, teraz ja wezmę jeszcze, napiję się jeszcze porządnego łyka herbaty i za chwilę wrócimy do tematu.
Więc właśnie mm, mamy taką rozkminę i każdy z nas jakby wyrazi, co bardziej uważa, bo ja uważam, tak jak już wspominałem, że wyznaczona przyszłość nie istnieje i nawet jakiś wieszcz może widzieć tylko fragmenty czegoś, co może, poczekaj, zaistnieć, ale być może to są tylko coś mylnego, bo y, powiem ci jedno, skoro istnieją jacyś tam wieszcze, czy jakiś tam cyganka prawdy ci powie niby to, nie?
Ale dajmy, ale...
To weź pod, pod uwagę. Skoro jest, jest taka widząca, to do...
Daj mi dziesięć złotych, wywróżę ci coś.
niech sobie sama wywróży numery w totolotku i będzie milionerką, nie?
Haha!
Czy, czy to, to, no właśnie to chodzi.
Ta i nie będzie już taką zwykłą cyganką, taką cyganką, tylko, tylko będzie taka, taki, taki, taki szejk, szejk.
No dokładnie. No, no. Właśnie. Jest taki fajny kawał, nie? E, wiesz, y, siedzi... Po, poczekaj, poczekaj, czekaj.
Właśnie, bo my wybiegamy od tematu.
Siedzi jasnowidz, no nie?
Obok niego, a obok niego głuchojemy.
A nie, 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 poczekaj. Nie, czekaj. Siedzi jasnowidz, no i przychodzi klient. No bo jest napisane na drzwiach jasnowidz, nie?
Mhm.
E, puka ten klient, bum, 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 do drzwi. A jasnowidz, a jasnowidz się pyta, kto tam?
Bang, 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 bang.
A ten klient mówi, ale mi jasnowidz. I poszedł sobie.
O ja pierdolę, Jezu!
No ale tak faktycznie jest. No.
Dobra, to ja powiem tak, suchar, co za to suchar jest? Wiesz, jak przerwać rozmowę głuchojemym? Osoby, które nie słyszą.
No.
Wiesz, jak prze- przerwać im?
No.
Zgasić światło.
O kurde. No, jest, każdy musi sposób jakiś być dobry, to, to zadziała.
No wiesz, no bo głuchojemi wiesz, o co chodzi w tym żarcie, że wiesz, że oni się tam migowym porozumiewają, zgasi światło, chuja nie widzą.
No wiem, wiem, wiem. Tak, tak. No, no, w sumie racja. E, Okej, dobra, więc y, tą ro- rozkminę mamy taką, że ja uważam, że przyszłości jako takiej nie mam. A powiedz mi, co ty uważasz, jak chodzi o to, czy jest przyszłość, czy nie ma?
Szczerze, ja powiem, ja powiem tak, że jest na pewno przyszłość, no bo jeżeli ktoś uważa, że faktycznie jej nie ma, ale co po niektóre osoby są ciekawe swojej przyszłości, no bo to jak będą wiedzieli, co to jest za przyszłość, jeżeli to będzie, jeżeli to będzie faktycznie, no dajmy na to, będzie chciał być faktycznie tym milionerem, no to marzenia się spełniają, no to, to, to jest, znaczy marzenia, a przyszłość, no wiadomo, że marzenia z przyszłością się łączą,
Mhm, mhm, mhm. A czy zastanawiał się nad tym, dlaczego czasami milionerzy popełniają samobójstwa?
przez to, że wchodzą w długi.
Nie do końca, nie. Czasami, ale czasami mają takie pieniądze, że długi im nie grożą.
No jak nie? Nie, po chwila.
To co, co innego w psychice tkwi problem.
Słuchaj, ale dobra. Nie, posłuchaj, wiesz dlaczego oni popełniają samobójstwo?
No, no.
Dlatego, że pierwsze to długi. Pierwsze to, że tracą pracowników tak najlepszych, bo tam jakiś pracownik się nie zgadza, że kurwa pracują u ciebie tyle lat, a ty mi kurwa chuja płacisz.
Mhm, mhm,
No to wtedy on traci najlepszych ludzi, wtedy taki milioner no po prostu już kurwa no nie ma pojęcia co co zrobić. Ma tyle pieniędzy, ma kurwa chatę wyjebaną w kosmos, ma kurwa Porsche w garażu, ma kurwa nie wiem Harley'a w garażu, czy kurwa nawet kurwa odrzutowiec wojskowy, czy czołg kurwa wojskowy może mieć.
mhm, mhm.
No on już kurwa nie wie co ma z pieniędzmi robić, on będzie kurwa prędzej, prędzej jakby on się wybierać, to wolałby się kurwa schlać i tyle.
Mm, Wiesz co? Yy, Wiesz jeszcze, yy, jaka przyczyna może być?
Bo milioner to przede wszystkim, jak każdy, potrzebuje przyjaciół, a jeżeli jest milionerem, to nigdy nie wie, czy ktoś, kto go okazuje mu sympatię, to jest naprawdę dla niego, czy dla pieniędzy i nigdy tego nie sprawdzi. Bo w każdej chwili sobie pomyśli.
Najgorsze są, wiesz co, najgorsze są chyba takie kurwa, jak wiesz, bierzesz się z jakąś laską, wiesz, zadajesz.
Aha.
To najgorsze są chyba te, które bardziej zwracają uwagę dlatego, że pieniądze, a nie, że prawdziwa miłość, nie?
Tylko jedno pytanie, gdzie jest granica? Bo tak, jeżeli mówi się, że laska, no zajebiście, klimatycznie, ty, jeżeli laska leci na pieniądze, to tak się wydaje, o, bo ona na kasę leci, ale na co ma lecieć?
Zobacz, jak fajnie nas oświetlono.
Na typa, który pieniędzy nie ma, to znaczy, że jest nieudacznikiem, znaczy, że nie zadba o nią, ani o dzieci, które z czasem się mogą pojawić. Rozumiesz, o co chodzi?
Mhm.
I nie to, że on jest zły, albo to, że ona tylko kasy potrzebuje, bo chodzi o co? Że laska myśli tak, że jak, kurczę, fajny facet, nie? Ale jak pieniędzy nie ma, to coś jest z nim nie tak, nie? To, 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 to potem jak, jak nagle przyjdzie mi narodzić mu dzieci, to z czego będziemy żyli? Z opieki społecznej? I to tak jest, rozumiesz? Więc
Znaczy nie tylko z opieki społecznej też będzie żył, też z pięćsetki będzie żył, nie? No bo...
no, <laughs> dokładnie, ale facet, który potrafi zapewnić pięćset. Więc wiesz, rzecz w tym, że pieniądze to, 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 to nie jest tak, że no, no,
A weź kurwa płacz ubezpieczenie za dzieci, kurwa, z opieki i jeszcze kurwa z pięćset... To nie chuja, kurwa, nie utrzyma się, nie ma takiej opcji.
możesz cholera. No o to właśnie chodzi, więc mi wydaje się, że pieniądze to są pewnym elementem całości, ale to nie jest to, że u, tylko leci na kasę, nie? Z drugiej strony jest tak, że ci milionerzy, co popełniają czasami samobójstwa, to dlatego, że cierpią na chroniczną poczucie samotności, bo im się wtedy wydaje, że każdy, kto okazuje mu życzliwość, sympatię, czy tam niby miłość, to być może robi tylko dla kasy, bo myśli sobie, dobra, mam zajebistą laskę, ona mnie załóżmy kocha, a co gdybym nagle któregoś dnia zbiedniał, nie?
Ona mi, ona mi dupy da wszystko, nie?
A, ale po, poczekaj, załóżmy, żebym któregoś dnia myślę sobie zbiedniał, no stracił kasę i co wtedy będzie ze mną?
No.
A może mnie zostawi, pójdzie do cholery sobie innego.
No to jest dobre pytanie, no.
I, i, i on tego nigdy nie wie, rozumiesz, o co chodzi? On tego nie...
A skąd ona to wiedzieć, że wiesz, też bym tego nie wiedział.
No bo nie da się tego wiedzieć. Być może ta laska nawet sama o tym nie wie. A nagle gdyby stał się bankrutem, okazało się, że ma długi.
Wiesz co? Ja ci powiem taka, chuj wie.
Ale, ale nie nadużywaj tych, tych, tych brzydkich słów. Czasami może się wymsknąć. Na H, na K, ale bez przesady.
To, ale to, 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 dupa, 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 dupa.
Nie za dużo. Dupa na dupie i dupą pogania.
Dupa biczem na dupo posul... Nie, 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 nie.
No, no, no. E, poczekajcie, bo trochę od tematu odbiegamy i na chwilę zapauzuję. E, opowiadaj, bo, bo akurat poczekajcie, bo teraz Ragnar chce powiedzieć, jaką wiochę narobił z kolegą i kolegą kolegi, gdzie poszli gdzieś tam.
Yy, posłuchajcie.
No, kontynuuj, słucham.
Bardzo ciekawe to zabrzmiało, kolego, kolegi. Posłuchajcie, dzisiaj byłem, znaczy dzisiaj ogólnie, byliśmy któregoś dnia Pojechaliśmy do Pruszkowa, czy tam do Wołomina, już nie pamiętam.
No. Mhm.
Pojechaliśmy do Wołomina i na cały autobus zacząłem mordę piłować, bo zaczęły dziewczyny piękne szedł iść, a ja mówię, ile to dup jest, zacząłem mordę wydzierać.
Mhm. Mhm.
Oni mówią, kurwa, przestań. <laughs> Ja mówię, ja pierdolę.
Mhm.
Że ja się dopiero uświadomiłem, że jednak taką wiochę zrobię, no bo wydzieram mordę przez cały, na cały autobus.
Mhm, mhm.
Ile to dup jest, kurwa, człowieku, to taka osoba sobie myśli, mówi, kurwa, popierdolony jakiś, kurwa.
Ale trzeźwy byłeś. Trzeźwy byłeś. Trzeźwy byłeś.
Nie, byłem pod dużą ilością alkoholu.
Ale to nie sztuka tak się zachować po alkoholu. Znaczy, znaczy nie, nie, nie.
Nie, żartuję, byłem trzeźwy. Właśnie gorzej, że byłem trzeźwy i tak mówiłem, ale...
No to wiochę narobiłeś faktycznie.
Trochę tak.
Trochę tak. No to pewnie tego więcej nie będziesz robił, prawda?
Krzysztof, kończą nam się tematy, musimy iść chyba.
Dobra, słuchajcie. Film już trwa naście minut, wystarczy, fajnie było. I dzisiaj ruszyliśmy temat, czy istnieje przeznaczenie, czy nie, czy istnieje zdeterminowana przyszłość, czy ona nie istnieje, czy sami ją tworzymy, więc nie ma nic zdeterminowanego. Ważne jest tylko, żeby być samemu zdeterminowanym w dążeniu do, na razie, żeby być samemu zdeterminowanym w dążeniu do własnego celu.
Miłego, miłego.
Jakby to jest najważniejsze, to ja uważam, trochę z tego doświadczenia, prawda, życiowego, ale wciąż je nowe zdobywam. Więc tak, do zobaczenia przy kolejnym Tea Time. Tym razem nie było to czyste tea, tylko połączone z czymś tam jeszcze procentowym, ale, ale ogólnie ważne, że
Drunk. <laughs> Tea, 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 tego jak to było, jak jest tea time, no bo tea time, no to od, od, od herbaty, no to będzie, to będzie drunk time.
no, no. Drunk time, drink time, dobra, drunk, forma bierna, może być drunk, czyli, czyli
No bo mówisz, no bo jak chcesz dobrze wypowiedzieć, no to drink, wiadomo. Ale jak chcesz tak dokładnie to jeszcze wypowiedzieć, jeszcze jakby ktoś chciałby to napisać, no to drunk.
drink, no, no, drunk, czyli szczęka musi luźno opadać, takie zamiast drink to tak drunk. O to chodzi, wychodzi trzecia forma, ale to tak, bo tak po amerykańsku bardzo, ja amerykańsku, amerykańską, ale nie mam klusek, żeby wziąć do przełyka i żeby tak wymawiać jak American.
Drunk, no. No, no, no. Tak trochę Amerykan.
Nie, już wolę British, tea time.
A tobie to, a to, a tobie to przeszkadza? Dobra, to nazwiemy, to nazwiemy odcinek, wiesz jak?
No, no, o, oczywiście, że tak. No.
Drunk time.
Drunk time. Eee, zastanowię się. Ale zostańmy przy tea time, ale może być podtytuł Drunk Time. Dobra, widzowie, do następnego razu, było fajnie i jeżeli napiszecie fajny komentarz, to może rzucicie pomysł, o czym robimy tea time.
I co najlepsze? I co najlepsze, że ten, co przed chwilą teraz nagrywamy, ten tea time, i to było kompletnie na spontanie, bo nie mieliśmy dzisiaj to w planach.
No. Mhm. No.
To było pierwsze, co wpadliśmy na pomysł.
Mhm.
Dawaj nagramy odcinek. No i nagraliśmy.
Tak, bo czasami wychodzi fajna rozkmina bez nagrywania, a potem kiedy postanawiamy nagrać, to wychodzi jakieś taka sztywne coś takiego niefajnego, ale tym razem był spontan. Dobra, do następnego razu. Trzymajcie się, elo.
Cześć!
Cześć.